W dniu dzisiejszym w Bystrzycy Kłodzkiej odbył się spot Kłodzkiego Ruchu Klasyków. Pod ratuszem zebrały się samochody, zabytki, był też rodzynek motocykl. Zapraszamy na relację z tego wydarzenia.
Spotykamy się tutaj po raz drugi. Udało się zorganizować jak i zarówno pogodę, tak i pojazdy. Z tego miejsca serdecznie chciałbym podziękować pani burmistrz, która tutaj nas wspiera we wszystkich działaniach. Specjalne też podziękowania dla pana Grzegorza Szczygła, który tutaj nas wspomaga i nie opuszcza na każdym kroku. Myślę, że impreza po raz kolejny zagości w przyszłym roku w tej miejscowości. Tak, zostały jeszcze rozdane karty do głosowania na najładniejsze auta z lotu z lat 1900, 1970, 1970, 1980 i 1980, 1990. Jeżeli chcecie Państwo osobno zagłosować i ktoś nie dostał karty, to serdecznie zapraszam do siebie. Godziny 15 po części oficjalnej przejeżdżamy paradą przez ulicę miasta i oddalamy się za miasto.
Miałem, ale ze skrzydłami.